Masz do policzenia pochodną funkcji, która jest określona tym wzorem. To wyrażenie składa się z trzech części. I żeby policzyć pochodną tego wyrażenia, to liczysz pochodną każdej z tych części, co jest zapisane tutaj. Możemy tak zrobić na podstawie tego wzoru. No to liczysz pochodną tej potęgi, szóstkę można dać przed nawias, a następnie liczysz pochodną x do czwartej z tego wzoru. I to samo robisz licząc tą pochodną i licząc tą pochodną. Wychodzą takie wyniki. No i ostatecznie otrzymujemy taki wzór pochodnej. Jak nabierzesz wprawy, to będziesz pomijał ten cały etap, tylko od razu będziesz to robił w pamięci. Pochodna z x do czwartej to jest cztery x do trzeciej razy sześć, no to jest dwadzieścia cztery x do trzeciej. Pochodna x kwadrat to jest dwa x razy trzy to jest sześć x. Pochodna pięć x to jest po prostu pięć. I od razu będziesz pisał ten wynik.